Anyway, doszliśmy już tutaj i mamy kartę.
To ma kartę.
I faktycznie tutaj jednak trzeba było kartę, ale do niej trzeba było też rozwiązać taska, więc w sumie kompromis, więc mamy kartę, więc otwieramy i idziemy dalej. Let's go!
Jezu, ja już się zesram.
Okej, tutaj jeszcze nigdy nie byliśmy.
Tu będzie jakiś, nie wiem, U P
Będzie trzeba pewnie spaść.
Nie wiem, ja otwieram drzwi, essa.
Mimo Essa.
<laughs>
Super, to jakiś
Uj.
Powrót do Backrooms.
nowy...
O kurde, powrót do Backrooms.
O, to tam popro- prowadziły te drzwi. Dobra.
I co, teraz jesteśmy tu, gdzie jest Smiley w ogóle?
Tak, chyba.
Tak.
W sensie znając życie, to nam dojebią jakiegoś nowego, bo tam ci już są załatwi.
Bez kitu. Ja nie wiem, gdzie my mamy iść teraz, bo nie kojarzę tych tu pomieszczeń za bardzo.
Tak.
Tam mi się bardziej podobało niż żeby coś.
No, bez kitu.
Bez kitu.
Jakby tak bardziej cywilizowanie się czułem.
To jest jakoś tak pusto.
Bardziej było tak realnie.
Tak
No.
A to wygląda jak, nie wiem, jak jakiś babciny pokój.
mi nie jest strasznie. No właśnie chciałem to powiedzieć, Boże. Jak tapeta u babci. Jaki my mamy tu cel? Tam się nie, nie da się iść nigdzie.
No wiem, ale to jedyne.
Może wrócimy na spawna.
Czuję się jak do tego tego, jak graliśmy w ten, w Prison Admin.
O, drzwi mam jakieś, patrzcie. Mieliśmy znaleźć te drzwi.
Czekaj. Czekaj.
Serio?
Open do... <gasps> Pies.
Co tam jest?
Pies tam jest. Dobra, dodżuję go. O kurde, nie zdodżuję go.
Ugryzł mnie.
Ja też.
Dobra, ej, ja wbiegam do tego pokoju, w którym on był.
Ja też.
Zamknijcie drzwi. To jest puste pomieszczenie.
Nie zamykaj mi przed mordą!
To jest puste pomieszczenie.
A ja nie mam wody.
Nie no, jak to jest puste? Aha, czyli po prostu otworzyliśmy wejście psowi?
Nie ma.
Psu? Czy coś?
No, dajcie wodę.
Ja jedno mam, tylko piję właśnie, bo no.
A ktoś ma jeszcze?
Ja to wiem, że masz.
Ja nie mam, nie mam,
Ja już nie.
Wiem.
zużyłam.
Boże.
Um.
Mogliśmy tego nie otwierać, wiecie?
Musimy stąd pójść. Ej, ale patrzcie, ej, tutaj coś jest na tych drzwiach.
No. A!
To może być
<laughs>
Czekajcie.
jakaś zagadka, czy coś takiego.
Nie no, to nie, chyba że to jest symbol jakiś. Dwie kreski na górze i na dole i kreska po środku. Dobra, zapamiętajmy to i chodźmy dalej, bo nie mamy co zrobić.
Ej.
Może to jest numer po prostu drzwi.
Może.
Albo.
Ile ty masz takich śladów?
O kurde, pies to jest.
Bo ja sprintować do końca jakby nie mogę.
Ja nie mogę biegać.
Ej, wiesz go?
Umieram. Umieram, pomóż.
Dawaj, Frań, wierzę w ciebie, przeżyjesz to. Jesteś mi zwycięzcą.
O mój Boże.
O!
Nie wiem.
To jest gdzieś obok, a ja mam tak nawalone.
Mi psycha już siada, tak mi ekran świruje, że nic nie widzę.
O! Zrespiłem się obok drzwi. Ale dobra, zanim jestem duchem, to posprawdzam te pomieszczenia.
Mimo Essa?
Dobra, go nie ma obok mnie chyba. Ktoś chodzi obok mnie, ktoś je obok mnie filcy.
To ja, to ja, to ja.
Kto to?
Tak.
Boże, zjadłam jed... O, dobra, nieważne.
Ej, wiecie co, te pomieszczenia są jakieś giga małe, bo ja przeszedłem już chyba wszystko.
Stary?
Kurde, pierwszy raz ten pies mnie zabił.
Nie, nie przeszedłeś, bo jeszcze... Jeszcze dużo przed nami.
To jest giga duże właśnie, stary.
Nie no, tu już nic nie ma.
Nie, jest małe. Teraz chodzę tu duchem i to jest giga małe.
To jest mega małe.
Tak?
No.
No.
Nie wiem, co my tu mieliśmy osiągnąć, jak już mamy te drzwi.
O kurde.
Ja na razie chodzę duchem, żeby nie zginąć znowu.
Ja też, Franie, ja też.
Ej, ale serio, co my mamy tu zrobić?
Nie wiem, o, widzę ducha.
Ej, znalazłem inne drzwi z dwójką. Tu
O.
Mówię, że to jest...
jest jakieś białe światło. Ej, czekam na was tu. O, widzę was, tutaj, tutaj, tutaj.
Ja.
Gdzie tutaj?
Chodź, chodźcie, a nie.
Dzięki za super poradę, niczym Paweł porada.
Agata, czekaj!
A nie, to nie wy, to po prostu pies. Patrzy się na mnie, ja się patrzę na niego i on się nie rusza.
Tak?
Jak to pies? Ty jesteś obok psa.
Że na ciebie?
No, przejdźcie za, przejdźcie za psem, za psem przejdźcie.
My jesteśmy obok.
O kurde, zabije mnie.
Nie mogę, bo takiego loła, że on mnie zabije.
Ja też, jestem na hita. Tak, tak.
Zdodżowałem chłopa.
Dawaj, Franiu, tu, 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 tu.
No Mila.
I patrz, to są te drzwi, poczekajmy na nich, poczekajmy na nich.
Nie
Mam sygnały
O.
Czekaj.
świetlne.
Jeszcze, jeszcze Agata tylko.
O, drzwi. Nie możemy ich otworzyć?
No. No poczekajmy na Agatę, już otwierałem i tam nic nie ma, w sensie jest biało zupełnie. Zobacz sobie.
Nie. Idziemy do światłości, o.
A, ja wiem, to już jest nasze wyjście ostateczne chyba.
Weź tam nie spoileruj, Franiu, weź.
No co nie? Ja nie mogę.
Ja nie wiem, co jest, ale na tej kartce było jakieś wyjście i to może być to. <chuckles>
Dobra, chodź Agata, idziesz? Dawajcie, idziemy.
Tylko latarkę.
Ło, ale jasno, flashbang. <gasps> Przeszliśmy grę.
I co to?
Aha, to już koniec.
A?
Uciekliśmy z backroomsów.
Ale krótko to było.
Nie.
No patrzcie, budzimy się w szpitalu.
Nie gadaj. Okej.
<laughs> Boże, jaka brzydka jestem.
<laughs>
Czemu to wygląda jak, y, ten, y, medyk?
A i wy też macie tą cutscenkę?
No.
No.
Ale czemu chłop wygląda jak medyk Team Fortressa?
Nie wiem.
To jest nawiązanie, Franiu.
<laughs> Będę musiał to wszystko tłumaczyć na filmie i dawać napisy, ale gówno.
A temu?
Bo debile nie rozumieją angielskiego. Znaczy co? Kocham wszystkich.
To trwało dwa lata dosłownie. Tyle w to graliśmy.
Bez kitu.
Ale na serio tak krótko?
Co nie? Ja myślę, że to jest dłuższe, ale w sensie jest druga część jeszcze, która jest droższa, chyba tam trzydzieści coś złotych
A?
Aha.
kosztuje.
A, no tak, tak, ale ona jest tragiczna, bo ja widziałem gameplay z niej.
No, Franiu, oddaj nasze osiemnaście złotych.
Ta jest fajna, ta, którą teraz graliśmy, to było serio spoko.
Ale to się będzie się działo.
No, ale tamta ani nie jest straszna, N P C wyglądają tragicznie, więc...
Uciekłeś z backroomsów. Zajęło ci to godzinę i pięć minut. Ja nie mogę, ale jesteśmy zajebiści.
A mi pięćdziesiąt dziewięć minut.
Ale mi pokazuje czterdzieści minut.
Mi też.
Aha, tylko ja jakoś długo, nie wiem.
Robię screena.
Bo ty pewnie sejwowałeś dlatego, a my po prostu wzięliśmy z tym. Wiesz, o co chodzi teraz.
No. Anyway, dzięki za oglądanie tej serii. Było naprawdę fajnie ją nagrywać, myślę, że wam też. Także no. Może kiedyś będzie jakaś inna. Siema!